Witam Was, moje kochane byczki, moje zodiakalne aniołki, urodzone w znaku byczka, na czytaniu na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Bardzo, ale to bardzo się za Wami stęskniłam. Yy, przepraszam poniekąd, że, że nie było mnie w maju, natomiast no, wspominałam, że yy, może się tak zdarzyć i to się zdarzyło. Z tym, że ostatnie czytanie, tak jak powiedziałam, było na wiosnę. Maj też jest wiosna. Natomiast teraz będzie czytanie na czerwiec, czerwiec to już lato. Także yy, w następnym etapie yy, Was witam, moje kochane. I cóż, no chciałabym, aby to czytanie było dla Was pełne nadziei, optymizmu, miłości, szczęścia, spełnienia marzeń. Ale najważniejsze, żeby te marzenia były pozytywne, bo na dzień dzisiejszy, uwierzcie mi, że mm, to, o czym myślimy i to, o czym mówimy, to, czego słuchamy, tworzy się w naszym życiu. Także wyłączajcie wszelkiego typu informacje, które są w negacji, w smutku. Naprawdę, warto. Warto się nad tym zastanowić i warto to zaobserwować. Podejrzewam, że wiele z Was już, moje kochane, to czuje całą sobą. Okej, słuchajcie, yy, czytanie nie będzie za długie, ale esencjonalne. Mi się wydaje, że to jest najważniejsze. Słuchajcie, z każdej talii wyciągam po dwie karty. Zaczynamy od karty duszy. A ten krzyk wewnętrzny wasz, yy, waszej duszyczki, która chciałaby przekazać, to yy, co nieraz nie pozwalacie jej po prostu a, przemówić. Przemówić, tak? Dobra. Dla byczków na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co wasza dusza? No to co powiedziałam. To co za był początek yy, i to jest, yy, i to jest właśnie ten przekaz. Jedyną negatywną yy, stroną, jaka jest, to jest to, co sami dopuścicie do swojego życia. Jeżeli uważacie, że mm, życie jest pełne e, złych rzeczy, będziecie w tych rzeczach żyć. Jeżeli uważacie, że, że życie jest ciężkie, też będziecie w tym żyć, ale zaczynamy mówić inaczej. Uwierzcie mi, jeżeli zacznie, zaczniecie wierzyć <laughs> i mówić i, um, i czuć, że życie jest pełne radości, szczęścia i miłości, e, w końcu zacznie się to wszystko e, w tą stronę kręcić u Was. Także dopuszczajcie same dobre rzeczy. Natomiast odchodźcie od wszystkiego, od tych negacji. Naprawdę. Jest Wam ciężko. Byczki, jesteście naprawdę, tego to co powtarzam, tymi bykami, które y, walczą do ostatniej krople, kropelki krwi yy, i pozwalają się, yy, aby toreador po prostu yy, ranił je.
Wy same wiecie dobrze, kto jest tym terro-, torreadorem w waszym życiu. E, także nie róbcie tego. Nie róbcie, mówię, największą e, odwagą waszą by było e, nie walczyć, tylko usiąść i się przyjrzeć tej całej sprawie jako obserwator. Tak jak mówię, wtedy torreador e, jest jakby hmm, bezbronny, tak? I, i, i wtedy po prostu, no, dzieją się cuda. To, to już wam mówię dzisiaj. Następna kwestia. Nigdy nie ma łatwej drogi do zrobienia czegoś wartościowego. Ucz się przez ciężką pracę. No i szczerze powiedziawszy, to tak, takowoż też czynisz. Byczki, jesteście bardzo pracowite yy, i uważacie, że naprawdę trzeba się ciężko, ciężko nacharować, żeby do czegokolwiek dojść. Powiem wam tylko jedno, kupcie sobie siedem duchowych praw szczęścia Chopry i zobaczycie, że jest tam prawo yy, najmniejszego wysiłku. I szczerze powiedziawszy, yy, czy korzystam z tego prawa, można mieć, jest tam dokładnie powiedziane, że można mieć wszystko, nie mieć nic, robić wszystko, nie, nie, ma, nie, nie, nie mieć nic, a można nie robić nic, a mieć wszystko. Ciężko uwierzyć? Uwierzyłam i naprawdę bardzo pozytywne, bardzo pozytywnie to się manifestuje w życiu. I je, następną kartę, mimo to, że powiedziałam, że będą y, trz, dwie kartki, ale tutaj jest, napisz na kartce wszystkie dobre cechy, które posiadasz, a zapewne y, zdum, zdumi cię i zaskoczy, jak jesteś cudowną osobą. Zacznij widzieć ten cud w sobie, mój drogi byczku. Zacznij, kochany y, aniołku, widzieć ten cud, bo tak jak powtarzam, jesteś tym krytykiem, który mówi: jestem B, mogłam wyżej, mogłam lepiej, dokładniej, ojejku i tak jeszcze, i co jeszcze mogłaś? Także nie tędy droga, nie tędy droga, drogi byczku. Zacznij widzieć to cudo w sobie. Powiedziałam, okruch chleba jest też chlebem, a okruch chlebka też jest chlebem. Także jesteśmy boskimi istotami stworzonymi na obraz i podobieństwo, a Bóg nie robi bubli. Tyle wam mówię, także jesteście cudem. Dobra, zobaczymy co w zdrówku, moje drogie byczki. Co w zdrówku, bo to zdrówko tak jest omijane, a tu jest zdrowie psychiczne, fizyczne, e, duchowe, także zobaczymy. Dwie karty, co w zdrówku u byczka. Bardzo ważna jest dieta i dla niektórych może już wchodzicie w ten etap em, diety. No, <laughs> któż to teraz nie, nie, nie czyni? Początek lata, no chcemy być piękne, młode i bogate. E, także bardzo, bardzo fajnie by było może i zastosować. Ja też osobiście e, wchodzę akurat teraz na post, e, post jednodniowy, o, na tej zasadzie. Mam nadzieję, że na razie wprowadzę jeden, potem może dwa dni w tygodniu. Bardzo bym chciała. Czytałam o tym dużo i wiem, że jest bardzo, bardzo zdrowe i Bardzo oczyszczające i uzdrawiające. No tyle. Możecie sobie resztę naprawdę, papa Google wam wszystko powie. Nie będziemy tutaj na ten temat rozmawiać. Także tutaj dla niektórych, dla niektórych z was jest właśnie to, ta dieta jest yy, bardzo istotna i unikaj alergenów. Także tutaj też jest związane z odżywianiem, z, z tym, żebyście zmieniły troszkę styl życia i, i nie, nie przyjmowały do swojego życia to, co jest, to, co was ym, uczula. Ale tutaj jest też sprawa uczulenia, na co jesteście uczulone. Zadajcie sobie pytanie, na co w swoim życiu jesteście uczulone. Już to nie mówię tutaj typowo o, o, o pokarmie, o pożywieniu, jako, jako jakim takim, e, tylko na co jesteście uczulone, na kogo jesteście uczulone, tak? E, powiem szczerze, miałam taki przykład, że e, miałam takiego, e, znam taki przykład e, pewnej osoby, która miała przez naście lat e, po prostu alergię. Apteki, odczulacze, sterydy, wszystko, wszystko. I o dziwo, o ironię stało się tak, że w momencie, gdy wprowadził się na wieś, <laughs> gdzie pyliło wszystko i zboże, żyto, brzozy i na wieś, gdzie był las i, i wszystko pyliło, okazało się, że, że, że alergia się skończyła. Dlaczego? Odsunął się od pewnej osoby, na którą był uczulony. I to też naprawdę zwróćcie uwagę. Taki przykład wam daję. Natomiast jeżeli coś miało być uzdrowione, cudowny przekaz, powrót do zdrowia psychicznego, fizycznego, ciała, duszy i umysłu. Przepiękna karta, ubóstwiam tą kartę. Ten powrót do zdrowia jest, jest piękny. Także tutaj też związany z, jakby z roślinnością, z odżywianiem. Warto może poświęcić sobie ten czas, żeby oczyścić ten swój organizm. Dobrze? Dobra, patrzymy co dalej. Dla moich kochanych byczków na, na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dwie karty. Archaniele Michaelu, Archanioł Michał, zobaczymy. No właśnie, ten sam przekaz. Bądź wyrozumiały dla siebie, e, dla siebie samego. Przestań e, uważać, że jesteś niedoskonała. To jest to mówię, napisz, jaka jesteś doskonała. Napisz, jaka jesteś cudowna. Napisz, jaka, ile już zrobiłaś w swoim życiu, co dokonałaś, tak? I zobaczysz, że zmienisz też światopogląd na swój temat. Także wyrozumiałość na, na, dla siebie i osłaniaj się. Osłaniaj się ze względu na to, że łapiesz wszystkie ym, negatywne e, jakby ym, takie przekazy, energie. Powiedziałam, miksuj się ze wszystkiego, co cię uczula, miksuj się od złych informacji, o, od ludzi, którzy, którzy przekazują złe informacje. Jest takie powiedzenie, że plotka y, rani tych, co mówią, Tych, do kogo mówią i tych, o kim mówią. Także warto się za tym zastanowić. Także osłaniaj się i od, odchodź od tego wszystkiego, co ci, kochanie, nie służy, tak? I ta wyrozumiałość. Druga karta, która mówi: pamiętaj, kim jesteś, doceniaj siebie, pokochaj siebie, a nie oczekuj na to, żeby ktoś ciebie pokochał i, i docenił, bo najważniejsze y, jesteś ty. I to jest, to jest taka praca nad sobą. No macie to, macie to do przerobienia faktycznie, byczki. Ta wasza pracowitość, ta taka um, sumienność, ale w tym wszystkim wystarczy trochę luzu, luz wnieść. To jest bardzo ważne. Dwie karty dla byczka na czerwiec dwa tysiące dwudziestego roku. No, jesteś po dużych doświadczeniach życiowych. Coś się działo u ciebie, kochani. Coś się odkryło, coś zostało jakby a, ujawnione. Może coś ty zobaczyłaś, coś, co już dawno jest. Dawno, dawno. Natomiast udawałaś, że, że tego nie ma. E, udawałaś, mówię, chowałaś gdzieś to głęboko w podświadomość, głęboko do szuflad, żeby tego nie zobaczyć. To teraz wychodzi na jaw. Wychodzi na wierzch. Coś się szybko dzieje, e, nawet za szybko dla ciebie. Natomiast po tych dużych doświadczeniach życiowych troszeczkę się pozamykałaś. Jeżeli wchodzisz w taki stan jakiś e, smutasku, e, przemyśleń e, i jest to zdrowe, bo mówię, czas pustelnika jest też bardzo dobrym czasem. Jest to taki czas, żeby usłyszeć właśnie tą swoją, to swoje wnętrze. Nie mam ochoty już być smutna. Zobacz, jaka jestem cudowna, tak? I ten czas pustelnika jest bardzo dobrym takim czasem, żeby, żeby skonfrontować się z tą swoją, z tym swoim wewnętrzną ja, ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Obojętne, jak wy to nie nazywacie, jak wy to widzicie, to już naprawdę to zostawiam do waszej dyspozycji. I to jest taki czas, mówię, trochę mistycyzmu, duchowości, otwierania się. Jest to bardzo dobry czas, natomiast my tego nie lubimy, bo jesteśmy nauczeni, że jesteśmy stadnymi istotami i musimy być z kimś, tak? Jak jesteśmy sami, popadamy w popłoch. Oczywiście, przepraszam, chcę się od razu e, sprostować, nie wszyscy. Jest bardzo dużo ludzi, którzy zaczęli się już cudownie czuć sami ze sobą i e, umią celebrować ten, e, ten czas, gdzie, gdzie są same ze sobą. Właśnie mówię, pod kocysiem, e, z podunią, z książeczką, z herbatką i nie potrzebują do e, tego naprawdę nic więcej, żeby, żeby czuć się dobrze. Natomiast u Ciebie, mówię, po tych doświadczeniach życiowych jakby taki czas pustelnika, aż sobie jeszcze jedną kartę dobiorę. Przepraszam, nie, nie, nie z aniołków Archanioła Michała, tylko tu. Jeszcze jedną, poproszę o przekaz jeszcze jednej karty dla byczka, po tych doświadczeniach życiowych, pustel-, po tym pustelniku, co tu w czerwcu się będzie jeszcze działo. No drugi raz ten sama karta się poka powtarzała. Rydwan. Będzie się coś działo bardzo szybko, bardzo szybko. No, może to, co gdzieś tam myślałaś, o czym marzyłaś, moja droga istotko, mm, po prostu zacznie się teraz materializować, tak? Będzie się coś działo. Będzie to bardzo szybka y, sytuacja, bo takie, takie pstryk, takie pstryk. No, bardzo się cieszę. Nie bój się tego. Nie bój się, bo jeżeli są jakiekolwiek zmiany, y, to na pewno są na, na in plus. Także, mój drogi byczku, przyjmuj to. Bądź obserwatorem. Nie walcz. Y, nie czyń tego, co, co, co tobie czynią. Dla ciebie, byczku, jeszcze dwie karty na, na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pozdrowienia z niebios. Moja droga, kochana istotko, mój ty byczku, ktoś, kto przeszedł, jakby można powiedzieć, na drugą stronę. Ja nie wierzę w śmierć, także ktoś, kto jest tutaj, ale w innej rzeczywistości, w innym wymiarze, bardzo, bardzo, mówię, ma duży wpływ na ciebie, dba o ciebie. Są to pozdrowienia z niebios dokładnie. Twoi najbliżsi w niebiosach czują się świetnie. Uwolnij się od zmartwień i poczuj ich pełne miłości. Błogosławieństwo. Ktoś się tobą opiekuje, ktoś ci pomaga, ktoś cię wspiera. Może to czujesz, może nie. To już naprawdę nie ma najmniejszego znaczenia. Natomiast masz dużą ochronę, drogi byczku. I bądź za to naprawdę bardzo wdzięczny, bo to jest bardzo dużo. I wnieś do swojego życia delikatności. Mówię, tutaj było też karta osłaniania się. Przestań walczyć, przestań być tym drapieżnym. E, mówię, bądź tym byczkiem, który jest szczęśliwy, radosny i pasie się na łączce, a nie tym, który czeka na wyrok śmierci na arenie. Tak ci powiem. Także wnieś tą delikatność, tak? W swoich słowach. Jeżeli ktoś cię nawet poniesie, jeżeli ktoś <laughs> naprawdę nie cenzuruje swoich słów, nie musisz tego czynić ty, tak? Jeżeli ktoś przekazuje złą energię, e, osłaniaj się bardziej, a nie, nie przyjmuj jej. To jest bardzo ważne. Bardzo ważne. Coś, odkry-, coś odkryjesz, coś zrozumiesz, coś dojdziesz do wniosku, że no niestety mam już dosyć, nie mam ochoty więcej się tym zajmować, tego ukrywać, tego zmieniać. Yy, no, coś się naprawdę głęboko zadzieje u ciebie, mój drogi byczku. Dobrze. Zobaczymy karty misji życiowej jeszcze.
Dwie karty. Jaka jest misja życiowa na czerwiec dla Ciebie? Jakaś podróż. Dla niektórych będzie przemieszczanie, zmiana miejsca może zamieszkania. E, może to być coś związane z pracą, naprawdę nie wiem. Może to też być oczywiście urlop, no bo czerwiec to już początek urlopu. E, twój cel życiowy zawiera w sobie podróżowanie, jakaś zmienność z miejsca A do punktu, do miejsca B, jakaś, jakaś, jakaś zmiana. Tak jak mówię, może to być też e, urlop, oczywiście, jakaś, jakiś wyjazd, bo to mówię, okres urlopowy. I zaczynasz, moje kochane, mój kochany byczku, no tutaj masz dużo możliwości, dużo możliwości. Nie jest tak, że masz tylko y, jedną drogę, naprawdę masz tych dróg wiele. Życzę Ci, żebyś wybrał najcudowniejszą dla siebie, e, pełną miłości, szczęścia, radości. Przestań się oglądać za innymi, e, nawet gdyby to byli najbliżsi. Jeżeli czujesz, że zaczynacie tonąć w dwójkę, najwyższa pora, żeby pozwolić tej osobie albo się nauczyć pływać, albo trudno, albo niech pójdzie na dno. To już naprawdę, bo tak to inaczej e, ciągnie cię tak już mocno ktoś na, na dno, ciągnął cię, że, że mówię, najwyższa pora, żebyś, żebyś odpuścił, drogi byku. Masz dużo, dużo możliwości i odzyskasz tą swoją przywódczość. Odzyskasz swoją moc, swoją siłę, swoją werwę, swoją energię. Tego pragniesz i to się zadzieje. To jest twoja karta misji życiowej. Przywództwo. Bądź z powrotem tym, yy, tym buchajem, tym prawdziwym, mówię, byczkiem z krwi i kości, który się nie boi, który yy, korzysta z uroków łąki, tak? No, może zagmartwane, ale podejrzewam, że wiele z Was, moje kochane byczki, zrozumiało i, do, i wiedzą dobrze, o co chodzi. Dobrze, zobaczymy, co jeszcze aniołki dla Ciebie, mój drogi byczku, chcę przekazać. Też obfitości. Prze-, przestań się bać e, o to, um, o to, czego, o co się boisz. Jeżeli, e, mówię, to jest obfitość w każdym wymiarze. Są i finansowe możliwości, i wszelkiego typu inne możliwości. Obfitość nie tylko, nie zawsze znaczy tylko pieniądze. Także nie bój się, bo też obfitości spłynie na ciebie. I właśnie w tym siedem duchowych praw Chopry jest coś takiego. Jeżeli pragniesz i potrzeba ci miłości, dawaj miłość. Jeżeli potrzebujesz pieniędzy, oferuj innym też swoją pomoc finansową. Jeżeli pragniesz e, spokoju, e, przekazuj też innym spokój. To jest bardzo ważne, to wraca. To jest ten przekaz dla ciebie, mój drogi byczku. Nie bój się o kasę, bo kasy ci ani innych rzeczy związanych z tym, czego pragniesz, nie braknie.
Okazja do przebaczenia i to wszystko się właśnie koło tego toczy. Prawo przyciągania, każdy dobrze wie, o co chodzi. Rzucisz kamyszkiem, dostaniesz kamyszkiem w łepek, rzucisz dzidą, dostaniesz dzidą w pupę, no i tak dalej, i tak dalej. Tak? To co rzucisz, dostaniesz. Rzucisz y, mm, miłością i <laughs> cząstką serducha. Ktoś odrzuci po prostu tą, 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 tą drugą część do ciebie i może się coś pięknego stworzyć. Tak już to tutaj oczywiście moja mała dygresja. Okazja do przebaczenia. No tutaj to wiem, że to jest twoja pięta achillesowa z tym przebaczaniem. Ostatnio też miałam taką cudowną istotę, z którą rozmawiałam prywatnie, stawiając karty. Też chyba zodiakalny byczek. Cały czas przeszłość. To co było. To co było, to się zmyło. Słuchajcie, nie wracajcie do tych starych zaszłości. Najgorsze jest to, że nieraz rozmawiam z istotkami na prywatnych czytaniach, oczywiście na które Was serdecznie zapraszam, bo są magiczne, cudowne, naprawdę. Powiem Wam szczerze, że rozmawiając tak do Was tutaj, do, do, do ogółu, jest to jednak troszeczkę inaczej niż, niż takie, takie mm, oko w oko rozmowa, tak na marginesie. Natomiast okazja do przebaczenia, yy, mówię, nieraz rozmawiam z istotkami, z jakimiś yy, ludzikami kochanymi, którzy do mnie dzwonią. Yy, I oni zaczynają mi mówić coś ze swojego życia tak obrazowo, ja po prostu to widzę. Ja widzę, ja, ja wchodzę w to. I to jest okej, to jest w porządku. Natomiast najgorsze jest to, jeżeli ta sytuacja wydarzyła się lat temu dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści i dalej. Okazuje się, że czas minął, a ktoś nosi to dalej na swoich barkach. Dziewczyny, chłopaki, kochani moi, nie róbcie tego. Nie warto. Tyle wam powiem. Przebaczcie. Mówię, to nie musi być, że macie przed kimś klękać, natomiast macie, e, ja to zawsze powtarzam, kocham cię, przepraszam, wybacz mi, dziękuję. Jak mantrę do danej osoby, to się wypłyca. To się wypłyca. Co ta osoba robi, co ta osoba myśli, naprawdę kompletnie nie ma to jakby wpływu na, na, na to, co, co wy robicie. Nie zastanawiajcie się nigdy nad tym, co ta dana osoba robi, tylko to, co wy powinniście zrobić ze swoim życiem, aby je uleczyć, uzdrowić. Powiem szczerze, czytanie, no wiadomo, że nie wszystkich to, to, to czytanie będzie dotyczyć i bardzo przepraszam z góry, jeżeli nie usatysfakcjonowałam kogoś, chociaż mam nadzieję, że, że tak nie było. Czytanie jest y, o was, dla was, wybaczenie. No tutaj jakieś, jakieś rodzinne konekcje, tak? Tutaj jakieś sytuacje. Finanse, rodzina, rodzina, finanse, tak to widzę.
Dwie karty dla Ciebie, byczku, mój kochany, na czerwiec dwa tysiące dwudziestego roku. No, dla niektórych to mówię, może być. I oczywiście tutaj może zaczniemy w końcu dużo pozytywniej. E, zawarcie związku małżeńskiego. Może to być dla niektórych z Was. No i, i nowy dom, tak? Aż muszę zobaczyć. <laughs> Tak. No, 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 no. Dobra, słuchajcie. Dla wielu z Was może to być małżeństwo a, i przeprowadzka, nowy dom, nowe mieszkanie, remont, ale jakaś przeprowadzka, tutaj to była ta podróż. Yy, I do tego wszystkiego jakby na plus yy, i taki komplet, ciąża, tak? Nowy dom, małżeństwo, ciąża, no zestaw po prostu obowiązkowy. Natomiast przekaz jeszcze odgórny, asertywność. Nauczcie się asertywności, nauczcie się mówić nie i to jest najważniejsze, tak? Tutaj coś związane. To może być oczywiście dotyczyć Was, moje kochane byki, albo też waszych, waszych dzieci, bo kto jak kto, ale Wy jesteście non-stop myślami przy swoich dzieciach, wnukach i tak dalej. Także tutaj mówię, coś może być związane, ale oczywiście może to też dotyczyć idealnie Was, tak? Nowy dom, ciąża, małżeństwo. Tutaj coś, coś w tym, w tym rodzaju, tak? Dobrze. Mówię, jeżeli coś nie, nie, nie współgra z Wami, nie musicie tego brać do siebie. E, widocznie e, nie było to do czytania akurat dla Was. Jeżeli potrzebujesz jakiejś dopowiedzi, oczywiście mówię, zapraszam na, na indywidualne czytanie. Dwie karty jeszcze dla Was. Zobaczymy takie końc-, końcówkę, końcóweczkę. Miało być szybkie, będzie szybkie. Mm, zmiana, zmiana. Przypadek zgonu. I tutaj nie jest, nie mówię o śmierci, bo o śmierci się nie mówi. Przypadek zgonu. Oczywiście to jest coś zakończenie, coś umiera, coś odchodzi i tworzy zmianę w waszym życiu na in plus. Zakończenie czegoś, tak jak mówię. Coś, co chcieliście, żeby się zakończyło, odeszło, umarło. Takowoż też się zmianie, stanie i to będzie ta, ta zmiana. Oczywiście y, uważajcie też na jakąś osobę fałszywą, która nie życzy wam na in plus. Nienawidzę takich przekazów, słuchajcie. No coś takiego się tutaj po prostu przykręciło, jakaś też dobra wiadomość. O. Także na przekaz o, o dobrej wiadomości, o dobrym liście. Y, ale też uważajcie, bo jest przy was jakaś osóbka, która, jakby mówię, wam czegoś zazdrości albo, albo źle życzy. Oby jak najmniej takich ludzi i takich istot koło nas. No trudno. Tacy się zdarzają i, i trzeba tą, tą pigułkę przegryźć. Chociaż mówię, nie cierpię takich informacji. Yy, wyciągnę dwie karty. Co do załatwienia. To, co do załatwienia. Sprawa do załatwienia. Pozbycie się lęku.
No widzicie, tu jest e, mały kotek, e, człowiek pod ścianą, a na, a, a, a na odbiciu jest po prostu bestia, tak? I takowoż też tworzycie sobie w waszych myślach, w waszych głowach. Zadam wam jedno pytanie. Odpowiedzcie sobie na nie. Czego się boicie? Odpowiedzcie sobie w myśli na to pytanie. Czego się, kochanie, boisz? I teraz zadam jeszcze jedno pytanie. Co się, co się stanie, gdy przestaniesz się bać? Co się stanie, gdy przestaniesz się bać? Odpowiedz sobie na to pytanie i zobaczysz, że będziesz w domu. To jest sprawa do załatwienia. Lęk, który jest wyimaginowany tylko w twoim umyśle. Naprawdę nie potrzebujesz go. I przestań walczyć o władzę i kontrolować się. To są te przekazy. Kontrola, walka o władzę i lęk. Lęk, kontrola, walka o władzę. Bez sensu, słuchajcie. Czy chcesz dalej w tym siedzieć? Czy chcesz dalej w tym uczestniczyć? Czy nie znudził ci się ten film? Co może rozwiązać i co rozwiąże tą sytuację, drogi byczku? Co może rozwiązać i co rozwiąże tą sytuację? Przewodnictwo. Mm, karta uzdrowienia. Przepływ. Jeżeli gdzieś utknąłeś, płyń dalej. Mówię, w tym stawie woda już jest za gęsta. I żeby była, yy, no mówię, we wszystkim musi być przepływ, słuchajcie. W momencie, gdyby w tym momencie stanęła krew w moich żyłach, za ułamek sekundy mnie nie ma. Tak? Przepływ musi być, obojętne w czym. A to wszystko jest związane z przebaczeniem. Przebaczenie, przebaczenie i jeszcze raz przebaczenie. Przebacz sobie, przebacz innym. Zakończ pewien etap w życiu. Tak? To jest bardzo ważne. I powiem szczerze, że tobie jest nawet, może nie, tobie, tobie nie jest ani, kochanie, łatwo sobie, ani innym przebaczyć. Wałkujesz nieraz po prostu jak to ciasto. Bez sensu jedno i to samo. To jest, to jest bez sensu. Ostatnią kartę wyciągam dla ciebie, byczku. Co uzdrowi i co by uzdrowiło? Eee, cię, kochanie, no, aż ci pokażę. Miłość, miłość, jeszcze raz miłość. Pragniesz tej miłości jak ryba wody. Pragniesz tej miłości. Każda komórka twoja pragnie tej miłości. I życzę ci, moja droga, mój drogi byczku, żeby ta miłość dosięgła cię w każdym aspekcie twojego życia. Ale najważniejsze, pokochaj siebie. Pokochaj i doceń. Będą to też inni doceniać i kochać cię.
Nie oczekuj od innych czegoś, czego nie dajesz sobie sama. To jest najważniejsze. To jest tym przekazem. Chciałabym e, się z Wami pożegnać i do następnego czytania, moje drogie byczki. I tak jak mówię, zapraszam na indywidualne czytania. E, na dole jest mój e, mail. Jeżeli chcecie, piszcie na maila. Pa, buziaczki. Hej.